Jedziemy na wakacje. Już za parę dni spakujemy walizki i plecaki i wyruszymy na wakacje. Nawet jeśli podróż będzie trwała kilka dni i nie odjedziemy zbyt daleko, warto posłuchać lekarza, który poradzi, co powinno znaleźć się w naszej podróżnej apteczce. Rady te jednak będą szczególnie cenne dla tych, którzy zapragną egzotycznej przygody. Ci przygotowania do wyjazdu muszą rozpocząć z odpowiednim wyprzedzeniem, by nie dać się zaskoczyć chorobom.
Za kilka dni wyjedziemy na wakacje i chciałam zapytać dziś, czy oprócz normalnego, codziennego bagażu musimy zabrać ze sobą jakąś podręczną apteczkę, a jeśli tak, to co w takiej apteczce powinno się znaleźć, wakacyjnej apteczce?
Wydaje mi się, że takie podstawowe y, środki, jak na przykład jakieś leki przeciwbólowe, jakieś leki rozkurczowe, które są dostępne w aptece bez recepty, spokojnie można zabrać. Y, Z przeciwbólowych polecałbym pochodne paracetamolu, dlatego że są najbezpieczniejsze, praktycznie pozbawione działań ubocznych, a stosunkowo skutecznie usuwają ból i działają przeciwgorączkowo, jeżeli byłaby taka, taka konieczność. Niektóre preparaty paracetamolu połączone są z lekami rozkurczowymi. Takie też bym polecał, bo czasem różne historie żołądkowe mogą nam się przydarzyć na wakacjach, a jeżeli będziemy mieć taki specyfik w apteczce, to sami sobie poradzimy bez najmniejszego problemu. Stanowczo odradzam zabieranie jakichkolwiek antybiotyków, dlatego że zażywanie antybiotyków bez bezwzględnego potwierdzenia, że tło naszych dolegliwości, tłem naszych dolegliwości jest infekcja bakteryjna, jest niewskazane i może nam więcej szkody wyrządzić niż, niż pożytku. Z dodatkowych leków zachęcałbym do zabrania ze sobą jakieś środki dezynfekcyjne. Mogą być na bazie, powiedzmy, spirytusu czy wody utlenionej. Mogą nam też pomóc w leczeniu takich doraźnych skaleczeń. Oczywiście środki opatrunkowe należy mieć. Tradycyjnie jakieś nożyczki w takiej apteczce też powinny się znaleźć. Zachęcałbym też do zabrania ze sobą takich preparatów kosmetycznych, które będą odstraszały owady, takie gryząco-ssące, jak i też, jeżeli się wybieramy na przykład w jakieś środowisko łąkowo-leśne, preparaty odstraszające kleszcze. Są takie i można je spokojnie kupić w sklep-, w aptekach czy powiedzmy w sklepach drogeryjnych. W zasadzie to byłoby tyle, co, co powinniśmy ze sobą zabrać. Z innych takich zaleceń, no to na pewno trzeba bardzo zwracać uwagę, żeby w razie gdyby była, szczególnie w lipcu, gdybyśmy mieli dużą, duże nasłonecznienie, należy unikać przebywania na słońcu w rozebranym, bez powiedzmy nakrycia głowy w godzinach gdzieś tak od jedenastej do czternastej, bo wtedy możemy być narażeni na jakiś tam powiedzmy udar słoneczny. Również zbyt długie przebywanie na słońcu, szczególnie tak zwane smażenie się na plaży, mogą doprowadzić do oparzeń słonecznych i udaru cieplnego, a to lepiej byłoby uniknąć na, na, na wakacjach, bo może nam zdecydowanie popsuć pobyt.
A co pan doktor poleciłby tym, którzy cierpią na chorobę lokomocyjną?
Nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby wyeliminować chorobę lokomocyjną, szczególnie jeżeli będziemy się przemieszczać autem. Dobrym sposobem, szczególnie dla tych, który, u, u których choroba lokomocyjna ma podłoże, że tak powiem, wrażeń wzrokowych, jest podróż w nocy. Stosunkowo mniej wtedy jest tych właśnie dolegliwości związanych z chorobą, z chorobą lokomocyjną, a tak generalnie to z takich preparatów dostępnych na rynku bez recepty to jest aviomarin, który to jest cały czas nieśmiertelna mowa aviomarin, który generalnie chodzi o to, żeby trochę osłabić funkcję błędnika, żeby nie był taki nadwrażliwy.
Cały czas nieśmiertelny aviomarin. To dla tych, którzy wyjeżdżają na wycieczki czy wakacje krajowe. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które wybierają się za granicę, na przykład do krajów tropikalnych, czy są jakieś specjalne zalecenia dla takich podróżnych?
Dla takich podróżnych ta podstawowa apteczka jest też taka sama, z tym, że dołożyłbym jeszcze jakieś preparaty przeciwbiegunkowe, które są dostępne na, na rynku. Zarówno te, które działają chemicznie na przewód pokarmowy, typu na przykład loperamid, albo też i takie, które działają wewnątrz jelita, hamując trochę biegunkę. Taka popularna smekta jest naprawdę dobrym preparatem do stosowania w razie wystąpienia biegunki. Odradzam stosowanie preparatów węgla, dlatego że mają one co prawda dobre działanie przeciwbiegunkowe, ale jednocześnie zażycie preparatów węgla z innymi lekami blokuje działanie tych leków. Żaden lek w obecności węgla aktywowanego w przewodzie pokarmowym nie działa.
Czyli to bardzo cenna uwaga nie tylko na wakacje, ale w zasadzie na wszystkie pory roku, tak.
Tak, i tak w ogóle. <laughs> Na wszystkie pory roku.
A jeśli chodzi
Ale smekta jest bezpieczna i dość skuteczna, jeżeli chodzi o takie biegunki. Z innych zaleceń, że tak powiem, szczególnie ty, ci, tych, którzy wyjeżdżają w tropiki, to jest też zaszczepienie przeciwko niektórym chorobom. Takim popularnym zaleceniem, że tak powiem, na najbliższych, w najbliższych okolicach, no bo to tak generalnie Polacy to wyjeżdżali i wyjeżdżają w tej chwili do Turcji i Egiptu, jest szczepienie przeciwko żółtaczce zakaźnej typu A. Dlatego, że tam są to tereny, gdzie, ta, gdzie ten wirus występuje. Co prawda w, Polacy, w Polsce Polacy już bardzo rzadko chorują na tę chorobę, ale tam się ona zdarza i można, się, można być na nią narażonym. Z innych zaleceń to, to już będą takie zalecenia, że tak powiem, dietetyczne. Te popularne, jak to się mówiło kiedyś, zemsty faraona, czyli ostre rozstroje żołądkowo-jelitowe. Najczęściej w pierwszych kilku dniach <clears throat> po przyjeździe do Egiptu mają, okazuje się, bardzo trywialne podłoże. Po prostu my nie jesteśmy w stanie zapanować nad ilością pochłanianych pokarmów, które tam dostajemy. Jeszcze jak nie daj Boże trafi nam się hotel all inclusive, no to ludzie objadają się tym nieszczęściem do bólu, a jeszcze dodatkowo żarcie, drink, żarcie, drink, żarcie, drink i to niestety musi się spowodować total...
do bólu. Czyli żaden faraon nie ma z tym nic wspólnego.
Nie, musi to zawsze się skończyć tym samym, czyli ostrym rozstrojem przewodu pokarmowego z wymiotami, biegunką, osłabieniem, ale to praktycznie rzecz biorąc generalnie to z naszej winy. Jeżeli będziemy przestrzegać tych podstawowych zasad, żeby się nie objadać ponad to, co spożywamy w Polsce, to powinno być ok. Tutaj drugi jest jeszcze też druga przyczyna tych schorzeń, mianowicie, że my trochę zmieniamy dietę, jadąc tam. Spotykamy się z innymi owocami, spotykamy się z innymi pokarmami. Szczególnie jeżeli wymieszamy to wszystko, to nasz przewód pokarmowy, który przyzwyczajony jest do trawienia takich naszych rodzimych potraw, tam może trochę zareagować opacznie, czyli może się nam buntować i możemy mieć takie właśnie kilkudniowe niedyspozycje związane z tym. Generalnie y, takich prawdziwych bakteryjnych y, infekcji w, w dobrych hotelach y, to raczej można się, raczej można się nie spodziewać, bo y, Tam raczej dbają o, o czystość. Przynajmniej w tych, tak jak powiedziałem, w dobrych hotelach, bo jeżeli trafimy do jakiegoś dziwnego trzygwiazdkowego albo jeszcze gorszego hotelu, albo na pole namiotowe, no to tam to już rzeczywiście różne rzeczy mogą się wydarzyć.
Na pole namiotowe.
Z tym, że Polacy to z reguły jeżdżą do dobrych hoteli.
A jeśli chodzi o szczepionki, gdzie można się zaszczepić przeciwko żółtaczce typu A?
Przeciwko żółtaczce można się zaszczepić u, w gabinecie lekarza rodzinnego, dlatego że szczepionka przeciwko żółtaczce typu A jest dostępna w aptekach. Można, można ją sobie zakupić i po prostu dokonać szczepienia po umówieniu się oczywiście u, u lekarza rodzinnego. Natomiast y, mogą być problematyczne wyjazdy do tak zwanego prawdziwego tropiku, czyli krajów, które leżą w pobliżu równika. Tam występują niektóre groźne choroby, <clears throat> łącznie z malarią, gdzie musimy trochę się inaczej zabezpieczyć. Co ten temat już trzeba rozwiązać sobie indywidualnie ze swoim lekarzem, dlatego że zakres szczepień jest w gestii stacji sanitarnych i tam są doradcy w dziale bakteriologii, gdzie można się dowiedzieć, jaki rodzaj szczepień należy przy wyjeździe do danego kraju mieć skompletowanych. Niektóre kraje nawet nie przyjmują turystów, którzy nie mają poświadczonego zaszczepienia się na te choroby, które tam występują. I są groźne oczywiście dla Europejczyków. Natomiast jeżeli chodzi o prewencję malarii, to myślę, że każdy lekarz rodzinny sobie spokojnie może z tym poradzić. Leki są dostępne nawet w naszych aptekach i prewencja w zasadzie zabezpiecza nas przed wystąpieniem, ten, przed zakażeniem się tą groźną chorobą. Co poza tym? No, tak jak wspomniałem, przy wyjeździe do każdego kraju te podstawowe leki, o których mówiłem wcześniej, czyli leki przeciwbólowe, leki, leki rozkurczowe, leki yy, przeciwgorączkowe, trzeba, trzeba mieć. Tak samo środki opatrunkowe, materiały opatrunkowe. Yy, Bez tego raczej nie wyobrażam sobie, żeby gdzieś tam pojechać i liczyć na to, że, że tam dostaniemy te materiały opatrunkowe w takiej klasie i w takiej czystości, jakie mamy dostępne w Polsce.
Do wakacyjnego szaleństwa przygotowujemy także naszą skórę, która może być wrażliwa na promienie słoneczne. Co zrobić, by pierwsza wakacyjna opalenizna nie spowodowała poparzeń? Najlepiej przygotować ją na słońce. Jak to zrobić, poradzi Barbara Dąbek, właścicielka C C Hair and Day Spa w Tarnobrzegu.
W jaki sposób możemy przyzwyczaić naszą skórę do słońca, jak wyjdziemy na plażę, żeby nasza skóra była odporna na promienie słoneczne, na wysoką temperaturę, żebyśmy po prostu nie byli poparzeni na początek naszych wakacji?
Przygotowując skórę do opalania przed wyjazdem, szczególnie gdzieś zagranicznym, musimy zadbać nie tylko o wygląd jakby estetyczny, ale przede wszystkim, aby ją przyzwyczaić. Żeby przyzwyczaić skórę, żeby nie uległa ona poparzeniu. Dobrze by było skorzystać wcześniej z kilku seansów w solarium. Aby jednak wcześniej do solarium można było wejść i żeby to fajnie wyglądało, proponujemy przygotowanie skóry w ten sposób, żeby wyrównać koloryt skóry, a więc peeling gruboziarnisty na całe ciało, dobre nawilżenie, dwa trzy dni czekamy i wchodzimy na pierwszą taką właśnie sesję, która trwa średnio cztery pięć minut.
I jak długo trzeba powtarzać takie sesje, żeby już ta skóra nasza była odporna na promienie słoneczne?
Tak na początek myślę, że takie, takich siedem sesji rozłożonych w skali tak miesiąca sprawi, że ta skóra się fajnie opali, nie będzie zbyt mocno opalona. Uzyskamy taki delikatny, morelowy kolor, a to zagwarantuje jednocześnie, że skóra nie ulegnie poparzeniu.
Czy solarium jest bezpieczne? Opalanie w takim łóżku solaryjnym ma jakieś skutki uboczne?
Powiem tak, solarium stosowane z umiarem, jeżeli się stosujemy do pewnych zasad, na pewno nikomu nie zaszkodzi. Główne te zasady, a więc należy dobrać odpowiednią ilość minut do naszego typu karnacji. Osoby z bardzo jasną karnacją w ogóle powinny zrezygnować z solarium. Osoby przewlekle chore, typu, mające choroby typu, nie wiem, chore nerki, układ krążenia, niewydolność serca oczywiście całkowicie rezygnują. Podobnie również spożywanie niektórych leków, są to leki sterydowe, hormonalne, antybiotyki, również wykluczają. Tak samo ciąża, karmienie piersią.
A znamiona na skórze? Czy musimy w jakiś sposób je zasłaniać, jakieś duże pieprzyki, plamy?
Tak, należy je odpowiednio zasłonić, można zastosować krem na to, oczywiście zaklejamy jakimś plasterkiem. Jeżeli jest ich bardzo dużo, nie opalamy się.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jak chronić oczy podczas opalania i w solarium, i na słońcu?
W solarium oczywiście zawsze należy zakładać okularki, które są do tego specjalnie przeznaczone. Jeżeli natomiast chodzi o słońce, no to oczywiście okulary przeciwsłoneczne.
Czyli nie patrzymy się w takie światło intensywne.
Nie, nie. Zakładamy okulary i najlepiej też mieć oczy zamknięte, mimo że te okulary są.
Mhm. Mimo okularów jeszcze zamknięte oczy.
Tak jest.
Takie okulary w każdym solarium są, czy trzeba przynosić ze sobą
Mhm. Nie, w każdym solarium są, przynajmniej powinny być.
do dyspozycji klienta?
<laughs> Tak jest.
Ile powinien trwać pierwszy seans w solarium przygotowujący naszą skórę na promienie słoneczne? Poprawne odpowiedzi należy wysyłać na adres mailowy k kropka sobieniewska małpa t v kropka tarnobrzeg kropka p l. Nagrodę, karnet do solarium o wartości siedemdziesiąt złotych, ufundowała firma C C Hair and Day Spa w Tarnobrzegu.